Witajcie ludziska, z tej strony was wita Lucaso Monato w takim trochę smutnawym, czy, czy smutnawym, może nie, źle się wyraziłem, takim trochę przy, lekko przygnębionym nastroju. A dlaczego? Już pewnie widzicie po samej miniaturce filmu. Jak ktoś wie, co to znaczy po angielsku, to nie będzie mu się no, zadało pytań. A jak nie wie, to pewnie zaraz się dowie. Ale to spokojnie, wszystko po kolei. Najpierw pytania, potem czas będzie do pogadania. Czy Q and A umarło? No to miało być do pogadania na końcu. Ale odpowiem na pytanie, bo to w końcu pytanie. Że może i, że po części jakby już umarło trochę. A wszystkie, ale wszystkich szczegółów większych dowiesz się na końcu. No nie mogę, zaraz mi coś strzeli. No nie wiem, czemu ci coś ma strzelić. Nie wiem, coś cię zdenerwowało, coś cię zirytowało. No nie wiem. Od tego najczęściej ludziom czasami odwala, jak coś ich zirytuje, zdenerwuje, rozproszy, zszokuje. Może coś takiego ci się zdarzyło. No najbardziej zawiódł mnie ten Masny, co zawsze robił spam. Czy spam? Może nie zawsze pytania jego były takie no, ktoś by powiedział normalne, jakby tak określić to, no ale jednak pytania pytaniami, jednak zawsze ich trochę było. Czy jako dziecko bawiłeś się Lego? Zdarzało mi się klockami Lego bawić jako dziecko. Zdarzało się. Kusco Dance? A to takim tańcu to nie słyszałem. Hmm. Nie słyszałem o takim tańcu, szczerze powiedziawszy. Bardzo śmieszne bajuchy? Chyba jakieś najśmieszniejsze bajki? Hmm. Skąd ja mam to wiedzieć teraz? Hmm. To dobre pytanie. Gejuchy? Ale kogo ty określasz mianem gejuchów? Bo nie mam pojęcia, do kogo mam się tu odnieść. Osobiście sam żadnych nie znam. Grasz w Fortnite? Nie, nie gram. Od razu powiem, że nie jest zapisane to dobrze, ale nie będę się czepiać szczegółów.
Lubisz dziewczyny? Nie wiem, w jakim to pytanie miało być sensie. Ale jeżeli by chodziło to o orientację, to raczej bym wolał dziewczynę, chociaż na razie mi do żadnej płci nie ciągnie. Jeżeli w tym sensie to o to chodziło. Bo jak lubienie takie koleżeńskie, to... To owszem, można powiedzieć, że lubię, jeżeli takie koleżeńskie. Masz rakietnicę? Nie, raczej bym nie mógł mieć. Nie mam zezwolenia przecież na broń. Nie na taką. Czy jak dziewczyna całuje się z dziewczyną, to jest najpiękniejszy widok na świecie? Zależy dla kogo. Dla jednych tak, dla jednych nie. Każdy ma swój gust. Dasz mi follow na Instagramie? O, z tego Instagrama tak korzystam często, haha, że szkoda gadać. Gdzieś tam przez jakiś tam okresik, no może praktyk, wrzucałem parę fotek, ale tak to na to nawet nie wchodzę. Nie jest mi to, żeby powiedziawszy, potrzebne. Dodajesz shi, shitposty? Nie wiem, jakie tam posty dajesz, tam w sumie widzę, no, często coś dodajesz na tym fejsie, różne posty. Ale co dodajesz, to... to w sumie no... Nie wiem, jak to, to powiedzieć. No co dodajesz, to w sumie taka no... trochę twoja sprawa, no. Przecież nikt chyba na siłę cię nie zmusza do dodawania czegoś, czego byś nie chciał. Czy Thanos jest panem wszechświata? Może i jest, ale jak już to w tych, no, Avengersach, czy w ogóle w uniwersum Marvela, jeśli dobrze się orientuję. Co zrobić jak piździ? Co zrobić? No trzeba się ubrać, no niestety. No właśnie, Lukas, czemu to tak piździ? No taka pogoda jest, nic na to nie poradzisz. Jaka pogoda? Takie... W sumie nie... Kurde, źle powiedziałem teraz to. No taka, jaka pogoda, tak trzeba się do niej dostosować. O. Oglądasz blog ekipę? Raczej nie. Bardziej czasami którzy, niektórzy z moich braci to oglądają, ale rzadko kiedy. Lubisz ryż? No nie wiem, bo nigdy nie jadłem. Chociaż nie, ja zdarza mi się go jeść, jeżeli są gołąbki, więc w tym sensie mam powiedzieć, że lubię. Jadłeś kiedyś szpinak? Nie, nie zdarzyło mi się. Czy trzy kawy na dzień i jeden tiger to za dużo? Hm, dobre pytanie. Dobre pytanie moim zdaniem. Czy za dużo, czy za mało, czy wystarczająco? Nie jestem tutaj nawet pewien, ale... Chyba nie wiem, wydaje mi się, że chyba trochę za dużo. No, wypić trzy kawy jeszcze. Jakiegoś Tigera. Wiem, że to jest jakiś chyba energetyk, jeśli dobrze się orientuję. To może chyba lekka przesada. Czy Mojito rządzi? A kim jest kolega Mojito, Mojito? Więc nie wiem, czy rządzi.
Lubisz niemieckie ścierwo? O czemu od razu uważasz, że coś niemieckie to od razu ścierwo? Już nie przesadza, już nie obrażajmy niepotrzebnie naszych zachodnich sąsiadów. Mimo że w historii nie zawsze byli idealnymi sąsiadami. Jaki jest samochód twoich marzeń? Znaczy ja wiem, nie mam jakiegoś wymarzonego samochodu, jakoś nigdy o tym w marzeniach, no, nie śniłem. Kiedy do tej budy idziemy, bo mi się nudzi. Coś podobnie u mnie, on też jestem ciekaw, kiedy będziemy wracali, no. Ale też nie potrafię się zdecydować. Z jednej strony fajnie, bo wolne, a z drugiej trochę nudnawo, bo nieraz nie ma co, co robić takiego. Więc też dobre pytanie. A więc, kochani, to było na tyle z mojej strony. Tak jak mówiłem na początku, przejdę do tego, co mówiłem wcześniej. No, że Q and A niestety zdaje mi się, że jednak umiera. To, że dzisiaj się pojawiły jeszcze, jak widać, dwie godziny temu te pytanka, trochę próbowało ratować sytuację, ale po, in-, po miniaturce, po tym, co teraz będę mówił, no Q and A niestety jakby tak umiera, że tak powiem. W sumie nawet nie umiera, ale tak jakby już umarło. Zaczęło brakować już wielu osób, które zadawały tych pytań multum multum. Czy to był pan Corwin Klein, czy pani Stasia z czwartego piętra, kto tam jeszcze, czy pan szeryf internetu, kto to Barley Newman, Newman, czy tak się tak czytało, Wiktor Pielok, hmm, kto tu jeszcze bywał? Wszystkich teraz nie pamiętam dokładnie. Czy czasami masnego użytkownika brakowało? No nie, no on teraz się pojawił, ale tak to czasami go brakowało. Kto to jeszcze? No wszystkich teraz nie pamiętam. Czy Turbo Maciej, jeśli go nie wymieniłem? Z tych użytkowników zaczęło brakować. No domyślam się, z jakiego powodu przestali zadawać pytania. Mogli się obrazić z tego powodu, że ja czasami uważałem niekiedy niektóre ich pytania za nieodpowiednie i często to krytykowałem. No, nie chciałem być jakiś wredny, niemiły dla nikogo. Po prostu czasami wyrażałem to swoje zdanie, ale wydaje mi się, że mogłem czasami trochę przegiąć. Też jest to możliwe. No niestety nikt nie jest idealny. Nawet ja. Dlatego, drodzy panowie, czy tam panie, jeżeli jednak ten Q and A zdecydujecie się obejrzeć, to wiedzcie, że chcę was za to oczywiście przeprosić, jeśli to z tego powodu postanowiliście już nie zadawać mi żadnych pytań. Po prostu chcę was z tego powodu jako tako przeprosić, że, nie, że tak mocno krytykowałem wasze pytania, uznając je jako trochę za nieodpowiednie. Mam nadzieję, że jednak ktoś z was obejrzy i zrozumie, że jednak też popełniłem błąd. Chociaż, czy teraz już ma to sens, skoro Q and A i tak jakby już umarło, ale mogę to porównać z tym to do śmierci naszego Pana Jezusa, który umarł, ale zmartwychwstał po trzech dniach, więc Q and A też mogę do tego porównać, że umarło, ale kiedy nadejdzie właściwy moment, też zmartwychwstanie i powróci w, no, w świetle nowej chwały.
Tak to sobie wyobrażam. Jak czy tak będzie? Przyszłość jest niejasna. Nie widzimy jej dokładnie, ale możemy na nią jakoś wpłynąć. Zatem nie będę was tu dłużej trzymał. Pożegnam się zatem z wami, żegnamy się z Q and A, ale nie, nie żegnam się z YouTube'em. Będę się pojawiał w pewnie innych materiałach. A czy Q and A się jeszcze pojawi? Mówiłem, przyszłość ukształtuje ten los. Zatem żegnajcie, żegnaj Q and A, żegnajcie widzowie i do zobaczenia w jakimś innym materiale filmowym. Trzymajcie się, cześć.